Nadeszło w porę lato, powiedz mi, co ty na to. Słoneczko ładnie tańczy, ma kolor pomarańczy. Przy tobie zaraz płonę, twe ciało opalone. Całuję, kiedy tańczy, bo smak ma pomarańczy. Nadeszło w porę lato, powiedz mi, co ty na to. Słoneczko ładnie tańczy, ma kolor pomarańczy. Przy tobie zaraz płonę, twe ciało opalone. Całuję, kiedy tańczy, bo smak ma pomarańczy.
Jak przystało, kolorowe drinki dla wszystkich. Sezon letni równa się krótkie spódniczki. Sezon letni to się stukają kieliszki. Lato, stacja, auto, walizki. Wiesz, o czym mówię, dopiero wstałem. Kardio w południe, bo wrócę nad ranem. Kardio w południe, bo nie jestem fanem wczesnych pobudek, a późnych hulanek. I znów mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą. I znów mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Niepotrzebny nam zachód słońca. Dla mnie ona jest gorąca. Potrzęś rzuć tym dla mnie mała. Rzucam kartą, ona zasalutowała. Młode dziewczyny chcą ode mnie numer. Pięć razy dziennie podjeżdża Uber. Wysokie loty zawsze na pokładzie. Co na wyjeździe, zostaje w składzie. Raz ten żyga, znasz gwiazdy, hotel. Hotelowa doba nie istnieje w sobotę. Ja i mój skład jest tam, gdzie melanż. Cała reszta się zmienia. I, i, i znów mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą. I znów mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą. I znów mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą. I znów mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą. I znów mamy wakacje, gorące plaże, porypane akcje. Robimy hita, jakiego nie było. Stukają się przy tym kieliszki z tequilą.